Cześć, z tej strony kiupadiupa i dzisiaj oceniamy różne gry na Roblox. Pierwszą grą będzie gra o wspinaniu. Już nie okłamię was, że trochę sobie w nią pograłem, ale mało. Więc chyba dalej jestem słaby. Ale i zobaczymy, jak mi pójdzie. O, jakieś simple, czyli łatwe. Simple dimple, simple dimple. Dobra, rozpoczynamy. Tak. Tą ręką się łapię tutaj. Tą tutaj. Nie. Tą tutaj, o. Ej, dobrze mi idzie, dobra. Ogólnie tylko przeszedłem tutorial, ale mi na razie na początku mi dzisiaj słabo szło. Ale chyba jak widać teraz jestem w formie jakiejś. Może pójdę na Mistrzostwo Świata jakieś, albo zapiszę się w tabeli. Zaraz zobaczymy. Ile? Ile to jest? Co to jest? Ale teraz robimy Simple One. Ok. Na czas. O, czas się zrestartował. Ok, próbujemy. Nie. Okej. Dobrze mi idzie, dobrze mi idzie. O kurde, nie, nie, ile czasu, ile czasu, ile czasu, ile czasu? Czy pobiję swój rekord? Ile? Nieźle, let's go! Tą grę oceniam na solidne 7,5 na 10. Kolejną grą na tej liście jest Dash World 2. Coś niczym Geometry Dash, które już było na kanale. Ale tutaj jest to dosyć inne trochę, bo to w Robloxie jest niczym. Niezłe. Dobra. Stereo Madness to chyba pierwszy, najlepszy. Okay. A, okej, dobra. Czyli zobaczę jeszcze inny mod. Taki najtrudniejszy, mega trudny. Cycles. On jest trudny, a ja jestem w tą grę. Nieważne. Nie, jednak jestem w tą grę najlepszy. Albo jednak nie. Albo jednak nie. Albo i może jednak tak.
Albo nie wiem, może po prostu już jestem słaby i... Albo nie wiem, może po prostu już jestem słaby i... Albo już nie wiem, już nie jestem w formie. Okej. Po co ja to zrobiłem? Ej, dobrze mi idzie. Ja w tą grę nigdy nie grałem, jak widzieliście jeszcze w tym. Może na... Aha. Może na telefonie czasem grałem, ale to jest na komputerze, to jest kompletnie inna bajka. I pytanie do was, osoba, które czy chcecie własną grę na Roblox of kiupadiupa, gdzie będziecie mogli rozmawiać z innymi osobami, bawić się z nimi oraz spędzić miły czas. Bo właśnie, jeśli dobiłem pod tym filmikiem 100 wyświetleń, to i 5 lajków, to wtedy, albo nie, 2 lajki i robię grę na Roblox. Kiupa Diupa. Jak widzicie, mam voice chata, więc będę mógł pod was pogadać o moim prawdziwym głosie. Ja i mój prawdziwy głos. Mam dość tej gry. Uważam, że jest fajna, ale mam jej dość. Jestem po prostu za słaby. Jeszcze jeden raz spróbujemy na takim mega trudnym. Czemu jest trudny? Ja nigdy to nie grałem, a... Moje oczy są O kurde, mi dobrze idzie. Aha. X tam był, dobra. Się uczę. Uważam, że ta gra jest dobra. Daję jej 6 na 10. Kolejną grą, którą tutaj gram, jest gra o jeżdżeniu na snowboardzie. Chyba każdy lubi snowboarda.
Ale zanim zagramy w tą grę, daj lajka i kliknij przycisk subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych materiałów.
Albo inne narty i inne rzeczy takie zimowe. A jak wiecie, kto też każdy lubi Robloxa. Jakbym tutaj awatar sobie, to wezmę takiego, o kolor takiej kupy dam, bo jesteśmy kiupadiupa. O, takie najlepsze bardziej będzie. Okej.
No to co? Gramy. I co? O, ja tu jadę, dobra, okej, rozumiem już. Tutorial tam mam. 5 jumpów, dobra. 3. Okej. Flipsy jeszcze jakieś, dobra. Dobra, ej, to było, ode mnie to było fajne. O kurde, prawie do domu skoczyłem, w dom jakiś dom skoczyłem, co jest? To było mocne. Okej. Teraz czwarty flip, czwarty flip. Okej, i teraz robimy piąty flip, dawaj. Nie, nie, nie zdążyłem, ale tam widzicie tam taki czerwony co? Robimy piąty flip. Co to mi zamazało? A, co się stało? Dobra, idę do checkpointa. I znowu robimy jakieś, jeszcze tam jest graby jakieś. Dobra, zobaczymy, o co z tym chodzi. O, tu jest jakiś wyrzutnia jeszcze. A, bo my się do tego cofnęliśmy. Dobra, dobra, rozumieć. Okej, co to było? Dobra, o, tu jest najlepsza. Weźmiemy sobie ten shift i coś jeszcze. Shift i... Co ja zrobiłem? Dobra, idę do na samego checkpointa. Teraz robimy te graby jakieś. Co nie? Ja nie wiem, co to jest kompletnie. Nie wiem jak... A, chyba dalej nie rozumiem, o co z tym chodzi. O, wow! Widzieliście, co to było? Okropnie się walnąłem. Mogę dostać jakiś plecak za to fajny, dobra. Graby
Stop. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu emotkę, która wyświetla się na ekranie.
jeszcze musimy popracować nad grabami. Okej, jedziemy dalej, jedziemy dalej, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Tu jest jakaś duża rampa, tu jest jakby duża ten, tego tu. Co tu się stało? Włączyłem coś, o Jezus Maria. Ja tutaj zaraz się wywalę chyba. Tu jest, dom jest dla mnie za trudny chyba. O kurde. Dobra, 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 tu jest jeszcze jedna, tu jest jeszcze jedna. Okej, i damy radę, damy radę, damy radę, damy radę. Tutaj? O nie, dobra. O, dobra. Fajnie było. Idziemy teraz na samą górę znowu. I znowu tam, teraz pojedziemy inną drogą. Fajniejszą drogą.
Okej. Widzicie tą ogromną rampę tutaj? Będziemy na niej mega, mega, mega się... Wow, wow! O, wow, wow, ale zabolało. Aż mi mikrofon opadł z tego, co się wydarzyło. Ale dobra. Zrobimy teraz zrobimy salto. Uhu, wow, wow, wow. Idziemy do checkpointa. I co ja dostałem? A, dobra, i teraz znam jakieś te. Obstawiam, że ta gra będą niezłe historie z nią. No. Tu są jeszcze większe te. Dobra. Ile kosztuje to Robuxów? Nie ma szans. Dobra, to obstawiam, ta gra jest mega fajna i oceniam ją na 10 na... Żartuję, nie 10 na 10, oceniam ją na 6,5 na 10. Kolejną grą, którą gram, jest BMX World i pierwszy raz nią gram, dopiero znaczy dostałem jakąś odznakę. Przez przypadek chyba zjechałem gdzieś. Co tu się stało? Fikołki, jakie ja fikołki robię? Co tu się dzieje? Dobra, to było mocne. I co? O, ale się wywaliłem. Tu chodzi o to, że się rowerami jeździ, co nie? I to chyba... O! Tylko sama chyba grawitacja to jest. Ale mi to nie przeszkodzi, by zostać najlepszą osobą w tej grze. Patrzcie na to. Willy, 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 Willy robię, Willy, Willy, robię, robię Willy, robię Willy, robię Willy. Jo, dobra. To jest mocne. To jest mocne. Robię Willy. Jak widać, chyba w tej grze nic takiego jeszcze nie ma. Ale oprócz tego, że jest ogromna rampa, to w sumie ta gra nic innego nie oferuje na razie. Podoba mi się. O, to jest jeszcze o. Podoba mi się, ale oceniam tą grę na 5 na 10.
To już by było wszystko, zapraszam do naszych innych materiałów. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, kiupadiupa.